Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli, co Jezus uczynił. Arcykapłani więc i faryzeusze zwołali Sanhedryn i rzekli: cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w Niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: Wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod rozwagę, że lepiej jest dla was, aby jeden człowiek umarł za lud, niżeli by miał zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród i nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Odtąd Jezus już nie występował otwarcie wśród Żydów, tylko odszedł stamtąd do krainy w pobliżu pustyni, do miasta zwanego Efraim i tam przebywał ze swymi uczniami. A była blisko Pascha żydowska. Wielu przed Paschą udawali się z tej okolicy do Jerozolimy, aby się oczyścić. Oni więc szukali Jezusa i gdy stanęli w świątyni, mówili jeden do drugiego: jak wam się zdaje, czyżby nie miał przyjść na święto? Arcykapłani zaś i faryzeusze wydali polecenie, aby każdy, ktokolwiek będzie wiedział o miejscu jego pobytu, doniósł o tym, by można było go pojmać. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będą pozdrowieni mężczyźni, którzy tworzą męski różaniec. Że jesteście wierni w tą kolejną pierwszą sobotę miesiąca. Bo z tych małych rzeczy rodzą się wielkie, a wielkie rzeczy również rodzą się przede wszystkim przez wierność. Pozwólcie, kochani, że w tej sytuacji, która tu się teraz dzieje w Polsce, jutro jesteśmy wszyscy zaproszeni, żeby przyjść tu przez Zakopane, zamanifestować przez modlitwę naszą miłość do świętego Jana Pawła II. To pozwólcie na kilka uwag w tym wymiarze. Na początku pragnę odwołać się do słów, które zapisała Łucja w swoich wspomnieniach, a tyczą właśnie Ojca Świętego. Pewnego dnia w czasie godzin odpoczynku, gdy byliśmy koło studni moich rodziców, Hiacynta usiadła na kamieniach przy studni. Po chwili zawołała: widzieliście Ojca Świętego? Nie, nic nie widzieliśmy. Nie wiem, jak to było, ale zobaczyłam Ojca Świętego w bardzo dużym domu, klęczał przy stoliku, miał twarz ukrytą w dłoniach i płakał. Na zewnątrz było bardzo dużo ludzi, niektórzy rzucali w niego kamieniami, inni wykrzykiwali i wymawiali bardzo brzydkie słowa. Biedny Ojciec Święty, musimy się za niego dużo modlić. Tą wizję miała Hiacynta, najmłodsza z trójki dzieci, mająca 6,5 roku. Ta, która mówiła na początku, że trzeba ten różaniec odmawiać tak troszkę sprawniej, bo lubiła coś potańczyć, bawić się. Taka troszkę była kapryśna. Różaniec dla niej czasem był zbyt długi. Jak sama zaproponowała, można go odmawiać krócej. To kiedy zobaczyła wizję piekła i teraz zobaczyła Ojca Świętego, jak klęczał i płakał, wzbudziła się do niego taka miłość. Nawet nie wiedziała, kto to jest. Dopiero paru księży, którzy potem ją przesłuchiwali, powiedzieli, że jest tylko taki jeden biskup, co ma białą sutannę i to jest papież, następca Piotra. Nie wiedząc nawet, kto jest wówczas papieżem, od tamtej pory zrodziło coś się w sercu Hiacynty, która nieustannie każdego dnia ofiarowywała i swoje ofiary, a przede wszystkim kończąc modlitwy, dodawała i jeszcze za Ojca Świętego. Widząc go, jak ten człowiek klęczy i płacze, a wokół tyle ludzi, którzy go obrzucają kamieniami, wyzwiskami, bluźnierstwami, a on dalej się modli, to zrobiło się jej tak żal, że Ojciec Święty znalazł Szczególne miejsce w sercu Hiacynty. Pisze Łucja dalej. Wspominam już, że pewnego dnia dwóch księży prosiło o modlitwy za Ojca Świętego i wytłumaczyli nam, kim on jest. Hiacynta mnie zawołała i po cichu powiedziała: czy to ten sam, którego widziałam płaczącego i o którym ta nasza pani mówiła nam w tajemnicy? Tak, to on, odpowiedziała. Widzisz, na pewno ta pani pokazała również Ojca Świętego tym księżom. Widzisz, nie pomyliłam się. Trzeba za niego dużo się modlić. Widzicie? Małe dziecko zrozumiało. Widziało płaczącego Ojca Świętego, modli się. Oto przyszli księża, by z nimi porozmawiać i nawet nie wiedząc, co Hiacynta widziała, poprosili: módlcie się za Ojca Świętego. Widzisz, dobrze rozeznałam, nie pomyliłam się. Trzeba za niego się modlić. Przy innej okazji poszliśmy do groty przy Kadesu. Kiedy tam przyszliśmy, uklękliśmy i pochyliliśmy się aż do ziemi, powtarzając modlitwę anioła. Trochę później Hiacynta podniosła się i powiedziała do mnie: czy nie widzisz dróg, ścieżek i pól pełnych ludzi, którzy płaczą z głodu, bo nie mają nic do jedzenia? A tylko Ojciec Święty modli się w kościele przed Niepokalanym Sercem. I z nim modli się bardzo dużo ludzi. Widzieliście, jak się modli? I znów nie widzieli, ale widziała Hiacynta. Widziała w tej jakby prorockiej wizji. Zrozumiała, jak ważny jest Ojciec Święty. Że jest tylu biednych ludzi, którzy tak naprawdę mają jedynego obrońcę. Czasem pozostaje tylko jeden, Ojciec Święty, który powie, czym jest prawda, nazwie zło po imieniu i powie dość. Bo tak jak powiedział swego czasu Einstein, jak wybuchła druga wojna światowa, mówi: ja się Kościołem nie przejmowałem. Ja miałem umiłowanie do nauki. Wierzyłem, że uniwersytety są miejscami obrony tego, co wielkie, obrony prawdy. Ale wystarczył jeden dekret Hitlera i uniwersytety zamilkły. To myślałem, że bronić będą prawdy wielcy wydawcy gazet. A tu wystarczyło jedna decyzja, jedno uderzenie w stół przez Hitlera i wszystkie gazety umilkły. Tylko Kościół, tylko Piotr nie przestał milczeć. On cały czas nazywał wojnę złem. I żadne wysiłki nie uciszyły papieża. I chociaż do tego nie miałem wielkiego jakiegoś względu, teraz, jak powiedział Einstein, sławię to bezwarunkowo, bo tylko Kościół nie poddał się i bronił.
Tylko Ojciec Święty modlił się za tych, którzy płakali, którzy byli głodni, bo nie mieli nic do jedzenia. I oto Łucja kiedyś, pisząc do Ojca Świętego te swoje uwagi tyczące trzeciej fatimskiej tajemnicy, tak napisała, że troje pastuszków bardzo bolało nad cierpieniem papieża. Zaś Jacynta ciągle powtarzała: biedniutki Ojciec Święty bardzo cierpi z powodu grzeszników. Nie znaliśmy imienia papieża. Pani nam nie powiedziała, jakie imię ma papież. Nie wiedzieliśmy, czy to Benedykt XV, czy Pius XII, czy Paweł VI, czy Jan Paweł II. Ale to cierpiał papież i z jego powodu my takżeśmy cierpieli. Widząc papieża, widząc jego cierpienia, widząc ludzi, którzy obrzucają go kamieniami i złymi słowami. Jakże dzisiaj, moi kochani, te słowa fatimskich dzieci są nam potrzebne, żebyśmy zrozumieli. Jeśli takie sytuacje mają dzisiaj miejsce, to z jednej strony czymś wspaniałym i trzeba stanąć jakby do apelu, do raportu, by jutro, jak tutaj będzie również w Zakopanem, od 15 rozpocznie się tu marsz, by z modlitwą przejść przez Zakopane i powiedzieć: to, co święte, nie godzi się tym, którzy mają sprofanowane ręce, żeby nam szargali świętość. By ci, którzy prawdę nazwali kłamstwem, a zło dobrem, a dobro złem, by nam mówili, że oto święty nagle już nie jest święty. Bo my znamy przykazania, Ewangelię i wiemy, że święty jest Bóg. I że jeśli Kościół orzeka o świętości, to bardzo wnikliwie bada, sprawdza, bo stawia na świeczniku coś, co ma świecić. I ci, którzy nazywają prawdę kłamstwem, niech nie mówią o tym, co jest święte. Ale to, moi drodzy, można by się dać teraz jakąś polemikę z kimś innym. My mamy powiedzieć, że kochamy Jana Pawła II, a nie kłócić się. I w tym duchu pozwólcie, moi drodzy, na pewne wspomnienie, które tyczy Zakopanego. Trzeba sobie powiedzieć prawdę. Pamiętamy, że w 97 roku tutaj Piotr Jan Paweł II, dziś święty Jan Paweł II, stanął tu na podhalańskiej ziemi. Pamiętamy. Pamiętamy, że 6 czerwca pod Krokwią przypomniał nam Najświętsze Serce Jezusa, przebite przez grzechy.
Pamiętamy. Cośmy mu śpiewali, składali hołd. Pamiętamy. Pamiętamy, że potem 7 czerwca na Krzeptówkach przybył, pamiętam jak dziś, wywołał całe zamieszanie, bo godzina była ustalona, a papież przyjechał wcześniej, bo jak powiedział, jest pierwsza sobota miesiąca i chce odprawić pierwszosobotnią medytację. I prosi o kwadrans ciszy, spokoju. I w kaplicy Niepokalanego Serca u nas na Krzeptówkach, tam odprawił kwadrans medytacji w ciszy, bo jest pierwsza sobota. Potem konsekrował sanktuarium na Krzeptówkach i powiedział, że największą troską Niepokalanego Serca Maryi jest wieczne zbawienie wszystkich ludzi. A sanktuarium to nie tylko budynek sakralny, to również żywi ludzie. Potem przybył tutaj, do tej świątyni, by spotkać się z dziećmi po pierwszej Komunii Świętej. Tu w Kościele Najświętszej Rodziny zebrało się mnóstwo dzieci, które przyjęły pierwszą Komunię Świętą i papież nam przypomniał znaczenie, ważność Eucharystii. Potem, jak wiemy, przez Gubałówkę, szlakiem, jak teraz mówimy, papieskim, dojechał do Ludźmierza i tam w pierwszą sobotę odprawił z wiernymi różaniec, modlitwę różańcową. I jeszcze tamtego dnia wieczorem dotarł na Łagiewniki, tam gdzie jest źródło Bożego Miłosierdzia, tam gdzie jest grób siostry Faustyny i rozbrzmiewał głos Jezusa, gdzie jest centrum Miłosierdzia Bożego. Pamiętamy. Ale czy pamiętamy, że w 2011 roku Podhale coś zaślubowało? Jan Paweł II był honorowym członkiem Związku Podhalan. A skoro został nie tylko beatyfikowany, ale również kanonizowany, Związek Podhalan rozeznał, że Jan Paweł II powinien być patronem Związku Podhalan. I pamiętam, jaki był czyniony namysł, jak to uczcić, żeby to nie było hasło, jednorazowe wydarzenie, żeby to nie było coś, co tylko powiemy, a potem przejdzie do historii, żebyśmy tym żyli. To padły słowa, że skoro to był Jan Paweł II, pokazał nam Najświętsze Serce Pana Jezusa i Niepokalane Serce Maryi, a Fatima łączy, bo jak się modlimy przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Pana Jezusa i Niepokalanego Serca Maryi, proszę Cię o łaskę nawrócenia biednych grzeszników. To wypełnijmy duchowy testament Jana Pawła II, zjednoczmy Podhale w pierwsze soboty miesiąca. Niech to będzie duchowy testament, który widzimy, tu nam zostawił.
Pokazał te dwa serca. W pierwszą sobotę połączył Podhale, można powiedzieć, od Krzeptówek Świętej Rodziny aż po Ludźmierz, papież nas połączył w modlitwie. To wypełnijmy duchowy testament Jana Pawła II przez praktykę pierwszych sobot miesiąca. I 22 sierpnia jest to Dzień Maryi Królowej, kiedy Kościół ma poświęcać się Niepokalanemu Sercu Maryi. Całe Skalne Podhale, Zarząd Główny, kapelani, prawie 40 pocztów sztandarowych reprezentujących wszystkie oddziały, większość oddziałów Związku Podhalan stanęło na Krzeptówkach, na kolanach przed Matką Bożą. Zaślubowało, poświęcając się Niepokalanemu Sercu Maryi, że oto Podhale rozpoczyna duchowy testament Jana Pawła II, bo on jest naszym patronem. Czy pamiętamy? Panowie, wy jesteście. Nie chcę powiedzieć, że ratujecie honor Skalnego Podhala. Chcę powiedzieć, że wypełniacie to, co Podhale ślubowało. Ale skoro jesteście na męskim różańcu, jeśli w jakikolwiek sposób macie związek ze Związkiem Podhalan, powiedzcie w duchu miłości. Trzeba budzić się nie do walki, nie do krzyku, do modlitwy. Jan Paweł II nie potrzebuje krzyku. Jan Paweł II potrzebuje naszej modlitwy. Dlatego jutro będzie marsz nie krzyku, tylko modlitwy. I dzisiaj w pierwszą sobotę kolejną i kolejną. Trzeba, by Podhale stanęło i przypomniało sobie to, co ślubowało. Dziękuję tym, już nie chcę mówić z nazwiska, są osoby, które pamiętają, które o tym myślą, które się o tym troszczą i mają na to wzgląd. Ale trzeba się obudzić. Bo jeśli będziemy innym mówić, czego wy nie kochacie Jana Pawła II, to pierwsze każdy z nas musi się uderzyć w piersi, czy ja kocham Jana Pawła II. To dlatego, jako że jesteście, to świadczy o tym, że są mężczyźni, ale Podhale to coś więcej. Wy jesteście, panowie. Miejcie świadomość, że można by rzec, ratujecie honor Skalnego Podhala. Ale również chodzi o to, że jeśli gdzieś macie swoich znajomych, gdzieś macie jakieś swoje spotkania, czy okazję, by o tym powiedzieć, to w duchu miłości i troski, nie w jakichś zarzutach czy pretensjach. Przypomnieć sobie, 22 sierpnia 2011 rok. Ojcze Święty, wypełnimy Twój duchowy testament. Matko Boża, wpisujemy się w Twoje niepokalane serce. Polskę, Kościół, Podhale, nasze rodziny. To żeby było to owocne, trzeba być wiernym.
Świadomie mówię to po raz trzeci. Dobrze, że jesteście. Ale bądźcie też panowie apostołami. Może przez was, tych, którzy są już zaprawieni, wierni, byli tu już nie raz w pierwszą sobotę. Może potrzeba was jako apostołów, żeby powiedzieć innym. Chłopy, czas się budzić. Czas, który idzie, jest trudny. I trzeba nam modlitwy, tak jak fatimskie dzieci, które nie mówiły, że są źli ludzie, tylko się modlili. I trzeba modlitwy. W domu dobrze, w kościele dobrze. Jeśli możesz przyjść na pierwszą sobotę do swojej świątyni, cudownie. Jeśli staniesz na męskim różańcu i przejdziesz przez Zakopane, również są różne sposoby. Jeśli to czynisz, wspaniale. Jeśli zapomniałeś, czas się obudzić. Żebyśmy nie mówili, że to inni. Pierwsze musimy my wypełnić nasze ślubowania. My musimy być wierni. Tak jak uczył prymas Hopper, kiedy przestrzegał Polskę, kiedy w roku 46 poświęcała się Niepokalanemu Sercu. Że to nie może być tak, że Polska stanie jednego dnia na Jasnej Górze, dokona się wielki, spektakularny akt, a potem wrócimy do domów, do szarej codzienności. Nie. Od tego dnia Polska ma pamiętać. Jeśli jesteśmy w pierwsze soboty, wiemy, panowie, nieraz to padało z tej ambony, że również na co dzień powinniśmy pamiętać o Bogu i Matce Najświętszej. Pamiętać o spowiedzi, o Komunii Świętej, o różańcu, nie tylko w pierwszą sobotę. Byłoby to dziwne i byłoby to pewne nieporozumienie, gdybym tylko w pierwszą sobotę miesiąca zrobił coś, a potem miesiąc nic. Mamy żyć na co dzień miłością do Boga i Maryi, a w pierwszą sobotę w taki sposób zamanifestować. Tak samo i z Ojcem Świętym. Czy z dzisiejszą pierwszą sobotą, czy jutrzejszym przemarszem przez Zakopane. Pięknie, jeśli staniemy, cudownie, aby tak było. Ale stanąć raz od czasu do czasu to jedno, czasem trzeba. Publicznie przyznać się, zamanifestować. Ale trzeba również na co dzień żyć. Nie można mówić: Ojcze Święty, raz na 10 lat kochamy Ciebie. Trzeba żyć tą miłością. A więc ten duchowy testament trzeba również w codzienności wypełniać. To, co święte, bronić. Brońcie krzyża. To żyje tajemnicą krzyża. Pamiętam o spowiedzi, pamiętam o sakramentach, pamiętam o modlitwie, ale również o tym, co ślubowałem. Pamiętam. Jak mąż pamiętam o obowiązkach stanu wobec żony, wobec dzieci. To wszystko też jest ważne, bo do tego wzywał święty Jan Paweł II, broniąc rodziny.
To pamiętajmy, że to, co będzie na co dzień, też świadczy, jak kochamy Jana Pawła II. I również kiedy staniemy w pierwszą sobotę, to też świadczy. Wypełniamy czy nie. Najpierw musimy się mobilizować sami. Nie może nas łączyć niechęć do innych. Ma nas łączyć miłość do Boga, Maryi, Kościoła, świętych, świętego Jana Pawła II. Nigdy nas, ludzi wierzących, nie może łączyć, jednoczyć wrogość. Bo Maryja pokazuje w Fatimie, jeśli są grzesznicy, to trzeba ich ratować. Łączy nas dobro, miłość i modlitwa. To dzisiaj jesteśmy na modlitwie. Jutro pomyślcie, jak jeden mąż by stanąć, by przejść z różańcem, z modlitwą przez Zakopane i powiedzieć: Ojcze Święty, jestem, bo Cię kocham, szanuję. A jak te wydarzenia przeminą, to jestem zobowiązany czuć poważnie, potraktować poważnie to, co Podhale ślubowało. Więc ponowię tą prośbę, panowie, pomyślcie, tam gdzie jesteście, przypomnijcie. Czy pamiętamy 22 sierpnia 2011 rok, to, że Podhale zaślubowało, że ten dzień będzie nas jednoczył. Wyczynicie, przypomnijcie innym. Żeby nie mówić pustych słów, bo za krzywoprzysięstwo to się zbiera baty, a nie nagrody. Obyśmy tych batów od Pana Boga nie zebrali. Przysięgać łatwo, ale trzeba tą przysięgą żyć. Amen.